To mama Milesa. Halo?
Panie Parker? Mówi Rio Morales. Chciałam podziękować za załatwienie Milesowi pracy w domu Fist.
Nie ma za co. I proszę mi mówić Peter. Pan Parker to pewnie byłby ktoś bardziej poukładany niż ja.
Muszę powiedzieć, że miał wątpliwości. W końcu dałam mu wybór. Praca albo terapia. Potrzebuję tego, ale nie chcę się czuć jak ofiara. Nie lubi litości.
Rozumiem, jestem taki sam. Dam znać cioci May i przyjdę, kiedy będzie zaczynał.
Jeszcze raz dziękuję. To wiele dla nas znaczy.
Spidermanie, pomożesz nam? Spidermanie, mamy snajpera, który śledził szefa sztabu burmistrza. Celów na pewno jest więcej. Sprawca miał mapę, na której zaznaczono sąd.
Już się robi. Spróbujcie wyciągnąć coś więcej z naszego przyjaciela i skontaktujcie się ze mną pod tym numerem.
一点都不能休息。
Muszę się pośpieszyć. Atak na sąd może nastąpić w każdej chwili. I jeśli snajper zobaczy mnie w pobliżu celu, odda strzał. Jedyna szansa to załatwić snajpera, zanim zdąży strzelić. Pora na drzemkę. Nikt nie lubi kamperów.
Spidermanie, przejrzeliśmy telefon sprawcy, pełen nazwisk i miejsc. Wszystko zacznie się w ciągu kilku minut.
Luzik, prześlijcie co macie. Wielu snajperów, jeden Spider-Man. Muszę działać szybko. Każdy, kto pracował przy kampanii Normana, jest teraz potencjalnym celem. To też jest jakiś sposób na zniszczenie Osborna. Sprawić, żeby wszyscy go unikali. Snajper musi gdzieś tu być. Jeśli podejdę za blisko celu, snajper odda strzał. Jeden z głowy, jeszcze dwóch. Muszę sprawdzić wszystkie potencjalne miejsca dla snajperów.
Prześpij się z tym. Cel bezpieczny. Jeszcze tylko jeden. Jeśli nie zdążę, zginą ludzie. Dlaczego zabójcy nie mogą się dopasować do mojego planu dnia? To tutaj. Gdzie jest ten zabójca? Tego się nie spodziewałeś. W samą porę. Wszyscy trzej snajperzy zdjęci. Wszystko gra?
Niezupełnie. Sprawca twierdzi, że jego ludzie wzięli zakładników. Mówi, że ich zabiją, jeśli go nie puścimy. Mamy potencjalną lokalizację z masztów telefonii, ale na widok policji zaczną strzelać.
Zacznijcie negocjować. Grajcie na czas. Ja wytrącę im argumenty. Nie będą chcieli zostawiać świadków. Jeśli nie ocalę zakładników, to już po nich. Jak mnie zobaczą, mogą zabić zakładników, zanim się zbliżę.
Nasze żądania są proste. Wypuśćcie naszych braci albo zakładnicy zginą.
Jeśli mnie zobaczą, to już po zakładnikach. Muszę załatwić ich po cichu.
谁在那儿？
Potrzebujemy czasu, żeby wypuścić waszych przyjaciół.
Wiemy, że gracie na czas. Dość tych gierek.
Dlaczego policja nic nie robi?
Zanim to nastąpi, musimy być pewni, że nie skrzywdzicie zakładników.
Zaczynamy tracić cierpliwość. Zapłacicie za to ich krwią.
有人很快就会明白的。等等。
Słodkich snów.
啊？
Jeśli będziecie zwlekać, nikt nie wyjdzie stąd żywy!
bez nerwów, nic nie utracie, jeśli zakładnikom stanie się krzywda. 枪只不过是工具，我才是武器。
Dobranoc.
啊？哪来的？枪只不过是工具，我才是武器。放松吧，三号单位，三号，没反应，谁过去看看三号？我累了，要换班了吗？还有谁听到了吗？等等。
Tylko nie chrap.
Dzięki jeszcze raz. Mogło być niefajnie.
Gdyby nie ty, to o niczym bym nie wiedział. Tworzymy niezły zespół. Hej, może spróbujesz przekonać kolegów, żeby ze mną współpracowali zamiast do mnie strzelać, co? Spider-Manie!
Spidermanie, musisz mi pomóc. Mój współlokator nigdy nie wrócił z imprezy halloweenowej.
Dobra, jak się nazywa? Gdzie go widziano?
Ma na imię Carlos. Sprawdziłem media społecznościowe programem rozpoznającym twarze. Wyślę ci, co znalazłem.
Sprytnie. Jak ci na imię?
Philip Jung.
Dobrze, Phil. Znajdę Carlosa. Gdybyś coś wiedział o innych zaginionych, daj mi znać. Dobra. Chyba muszę znaleźć miejsce widoczne na zdjęciu. Widzę Statuę Wolności, więc musi to być daleko na południe. Nie w pobliżu uniwerku. Pewnie w dzielnicy finansowej. Filip, lecę do miejsca, gdzie zrobiono zdjęcie. Jest aktualne?
Przed pół godziny.
<laughs> Niezła heurystyka. To rozpoznawanie twarzy to twoje dzieło?
Tak, robię z tego inżynierkę. Może pomoże mi znaleźć pracę.
Jeśli to zadziała, masz ode mnie referencje. To wygląda jak tamto miejsce. Ci studenci zachowują się jak tamci na imprezie. Lee musiał ich skazić. Ogień się rozprzestrzenia. Trzeba to zakończyć. To już ostatni.
Co się stało? Wszystko było dobrze i nagle tak się wściekłem. Totalnie mi odbiło.
Już po wszystkim. Ale odstawiłbym na razie internet.
Moi drodzy, z całą pewnością słyszeliście o zamieszkach na Empire State University. Tym razem nie wywołały ich jednak pijaństwo, burze hormonów i roszczeniowa postawa milenialsów. Władze starają się odciąć dopływ informacji, jednak moje źródła donoszą, że studenci zostali nafaszerowani dziwnymi substancjami i zamienieni w śmiertelnie niebezpiecznych furiatów przez demony. Co stało się z naszym kochanym miastem, panie i panowie, że musimy obawiać się nawet własnych dzieci i sąsiadów i współmałżonków? Bądźcie czujni, miejcie się na baczności i miejcie oko na baristę, który właśnie podaje wam latę na sojowym, bo możecie być następni.
Spidermanie, udało mi się namierzyć kilka osób, które brały udział w imprezie i mogły się... no, wiesz. To Ethan Albright, biochemik. Nie pojawił się na zajęciach. Mój program rozpoznał go na zdjęciu, ale już na innych fotkach z tego samego miejsca go nie ma.
To i tak najlepszy trop. Poszukam tego miejsca, dzięki. Zdjęcie od Filipa to znów mój jedyny trop. Muszę znaleźć to miejsce. Na zdjęciu widać tory kolejki nadziemnej. Takie jak w East Harlem. Kolejki. Jestem na dobrym torze. Dosłownie. Powinien mnie zaprowadzić do miejsca.
Hej, gadałem z Carlosem. Czuł się dobrze, dopóki nie trafił na grilla. Cokolwiek się tam stało, uderzyło go po imprezie halloweenowej.
Opóźniona reakcja. Niedobrze. Moc Li jest przerażająca. Nikt nie jest bezpieczny. Przyzwyczaiłem się do niemiłych Nowojorczyków, ale to już przesada. O, o, możliwe, że się spóźniłem. To tu. Nie widać skażonych studentów, ale zdaje się, że tu byli. Co się stało?
Tym ludziom kompletnie odbiło. Chyba się naćpali. Pobiegli w górę ulicy.
Muszę ich znaleźć, nim komuś stanie się krzywda. Tam są. Pora to zakończyć.
Pomocy! Proszę, pomóżcie!
Nic mi nie zrobi. On mnie chroni! On mnie uwolnił!
Li skaził mnóstwo ludzi na imprezie halloweenowej.
Im szybciej doprowadzę was do ładu, tym lepiej. Drzwi zamknięte. Nie ma czasu na uprzejmości. Chyba już.
Piłem latę i myślałem o dniu, kiedy mnie napadnięto. Zobaczyłem duży tłum ludzi, to było tak, jakby ktoś stryknął włącznik.
Nic ci nie będzie, ale może przerzuć się na bezkofeinową.
Mój syn cię uwielbia.
Hej, Spidermanie, kolejny student zaginął. Kolejny zaginiony to Steve Hopkins. Martwię się, bo niedawno w jego sąsiedztwie pojawili się dealerzy z gangu Tombstone'a. Steve'a strasznie to wkurzało. Taka miła okolica, ale bał się reagować.
Jeśli jest skażony, może wyładować na nich złość. I to on na tym ucierpi.
To ostatnie zdjęcie Steve'a sprzed jego zaginięcia. Nie znalazłem niczego nowszego.
Hmm, to musi być Upper West Side. Chyba muszę lecieć na północ. Filipie, co wiesz na temat Steve'a?
To drobny chłopak. Nie skrzywdziłby muchy, nawet gdyby chciał.
Ci dealerzy mogliby go zmiażdżyć, a drobny chłopak może się szybciej wypalić. Muszę się sprężać.
Rany młody, życie ci niemiłe? Chłopcy, odstawmy ucznia do szkoły.
Ten skażony typ porwał się z motyką na słońce. Chyba muszę go uratować, a potem dopiero leczyć. Ci goście są uzbrojeni. Może uda się paru załatwić po cichu. Odpocznij sobie. To chyba tam, przy tamtych drzewach. Zaraz tam będę.
Dość, koniec zabawy!
Niespodzianka. To musi być gdzieś w pobliżu.
Jestem blisko. W porządku, Steve, chodź. Steve? To musi być... No weź, ocaliłem cię! I to się nazywa trudna miłość.
Boże, co ja zrobiłem? Zawsze miałem z nimi problem. A, ale dziś chciałem ich zabić. Nawet nie chcę o tym myśleć.
Nie martw się, to nie twoja wina. To musi być gdzieś w pobliżu.
Napiłbym się czegoś.
Do wszystkich jednostek mamy zgłoszenie o podłożonej w okolicy bombie.
Spidermanie, kolejni studenci zaginęli. Klub dyskusyjny dziś się nie odbył. Wszyscy członkowie zniknęli.
Skoordynowany atak. Sytuacja eskaluje. Gdzie ich widziano ostatnio?
Prezes klubu, Harold, pojawił się na zdjęciach jakiegoś turysty.
Na tym zdjęciu na pewno jest most brukliński. To na południowy wschód od uniwerku.
Niebezpieczna sytuacja przy moście bruklińskim. Potrzebne wsparcie.
O, o, muszę się sprężać. To chyba oni. Wyciek benzyny. Jak wybuchnie, wysadzi całą ulicę. Przy każdym trafieniu w ciężarówkę lecą iskry. Nie macie nic lepszego do roboty niż wysadzanie się w powietrze? W razie gdybyście mieli wątpliwości, palny i łatwopalny to to samo.
Dzięki. Wiedziałem, że, że źle robię, ale nie mogłem się powstrzymać.
Brzmi jak typowy student. Nic ci nie będzie.
Moi przyjaciele, granica między snuciem teorii spiskowych a dostrzeganiem związków przyczynowo-skutkowych jest cienka. A ja po tej granicy kroczę i jestem pewien, że dokonane przez demony ataki na Oscorp i Normana Osborna są ze sobą powiązane. Motyw? Trudno go jednoznacznie określić w przypadku szaleńców, ale chyba nie jest przypadkiem to, że zaatakowali filary, na których opiera się zarówno nasza gospodarka, jak i władza. To atak na nasz styl życia, o czym zresztą od zawsze uprzedzałem. Jeśli mnie słuchaliście, jesteście na to gotowi. Jeżeli nie, modlę się za was.
Spidermanie! Spidermanie, mam tu sytuację kryzysową. Drużyna futbolowa pojechała na mecz i nigdy nie wróciła. Ich autokary były puste.
Drużyna, kibice, sztab, Lima całą armię. Jest jakiś trop?
Ktoś rozpoznał ich quarterbacka, Brada Davisa. Ślę fotkę.
Zaraz, to wygląda jak łuk na Washington Square. Zdaje się, że to obok E S U.
W tym mieście. Już i tak mamy dość problemów.
Zaraz, to wygląda jak łuk na Washington Square. Są jak wataha wilków. Im dłużej to trwa, tym większa szansa, że ktoś zginie.
Nic mi nie zrobisz! On mnie chroni!
Jesteś potworem, tak jak wszyscy inni!
Ilu zawodników było w kadrze? Musisz się położyć. Po raz pierwszy żałuję, że nasz zespół ma tylu kibiców. Szkoda, że nie byli tacy twardzi w meczu stanowym.
Nienawidzę! Nienawidzę wszystkich!
To wreszcie koniec?
To było szaleństwo. Oszalałem.
Nie jesteś pierwszym, któremu się to zdarzyło. Na szczęście lekarze przebadali już innych. Nie mają żadnych trwałych objawów.
Dzięki. Nie wiem, jak ci się odwdzięczyć.
Pokonajcie w sobotę Wildcats i będziemy kwita.
Udało ci się. Znalazłem wszystkich zaginionych.
Miło cię słyszeć.
Może teraz wszystko wróci do normy. Byłoby super.
Tu się z tobą zgadzam.